Jak co roku wiele pracy dla funkcjonariuszy policji, ale też innych służb. Tak jak słyszymy doniesienia z całego regionu, z całej Polski, no dochodzi do przypadków tonięć, niestety też utonięć. No wszystko to jak zawsze rozbija się o takie trzy de facto główne błędy, które są popełniane, czyli brawura, lekkomyślność i jakby przeszacowanie swoich umiejętności pływackich, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, bardzo ważna, która z roku na rok coś się powtarza, czyli łączenie alkoholu z wypoczynkiem nad wodą. I tu mówimy o pływaniu po spożyciu alkoholu, ale też korzystaniu z różnego rodzaju obiektów pływających właśnie będąc po alkoholu, bo tutaj też musimy pamiętać, że jeżeli pływamy kajakiem lub też rowerkiem wodnym, to jest to wykroczenie. Jeżeli mamy jakikolwiek obiekt pływający silnikiem, to popełniamy już przestępstwo, będąc po alkoholu. No i ta trzecia rzecz, ten trzeci błąd, który też gości, w cudzysłowie tak mogę powiedzieć, na naszych kąpieliskach, to pozostawianie dzieci bez opieki, bez nadzoru osoby dorosłej. I tutaj mówimy o tych przypadkach właśnie nadmorskich, gdzie osoby małoletnie właśnie nikt nad nimi nie czuwał i dochodziło do tragicznych sytuacji. Więc to są takie trzy błędy, które z roku na rok nieszczęście powtarzają się. My natomiast jako Policja Zachodniopomorska staramy się temu przeciwdziałać. Szeroko zakrojona akcja profilaktyczna, informacyjna, mówiąca, jak być bezpiecznym właśnie na wodzie i w jej najbliższym sąsiedztwie. Co roku powtarzamy te regułki, mogę tak to nazwać. I tutaj przede wszystkim korzystamy z miejsc do tego przeznaczonych, wyznaczonych, czyli oficjalnych kąpielisk, gdzie nad nami czuwa ratownik wodny. Unikamy dzikich kąpielisk, gdzie dno nie jest sprawdzone, bo musimy sobie to uzmysłowić, że właśnie kąpieliska w każdym dniu są sprawdzane pod kątem bezpieczeństwa, bezpieczeństwa tego dna, którego nie widzimy na pierwszy rzut oka, ale też te kąpieliska oficjalne są badane przez sanepid pod kątem różnych substancji, substancji, które mogą stanowić zagrożenie dla naszego życia lub zdrowia, czyli przede wszystkim strzeżone kąpieliska. Jeżeli już jesteśmy na tym kąpielisku, to przestrzegamy zasad, regulaminu i wykonujemy polecenia ratownika wodnego, bo to jest arcyważne w kontekście podejmowania jakichś działań ratowniczych przez ratownika, gdzie on musi skupić się już na konkretnej osobie, a my, gdy nie wykonujemy polecenia chociażby wyjścia z wody, to on jeszcze ma gdzieś w tyle głowy właśnie osoby, które korzystają z wody i tutaj nie może czuwać nad wszystkimi na tym swoim odcinku. Nie skaczemy w miejsca nieznane, do tego niewyznaczone, bo to może grozić nam kalectwem, więc takie kilka zasad bezpieczeństwa, które każdy z nas powinien zapamiętać.